Dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami po bardzo, bardzo długiej przerwie. Nie nagrywałam dla Was y, półtora tygodnia. Odkąd wróciłam tutaj na Islandię, robiłam sobie troszeczkę reset od nagrywania, od wszystkiego, tak wiecie. No chyba jest to zrozumiałe. Musiałam się y, nacieszyć mężem, musiałam odpocząć i, i tak dalej, i tak dalej. Ym, całe szczęście wy <laughs> już wiecie, że się udało, bo przyznam szczerze, że przez ostatnie dni już mi e, ta wiedza ciążyła, bo wy się domyślaliście, ja ym, chciałam poczekać, aż będzie publikacja filmu, tak żebyście przeżywali to razem ze mną, ale wszystko już się wydało. E, tak, e, jesteśmy w ciąży. Ym, e, jest wszystko ok na ten moment. Ja jeszcze jestem e, dość ostrożna w temacie ym, chwalenia się tym. No to jest głupio powiedziane, już teraz tyle osób wie, że... Ale jakby nie jestem jeszcze taka gotowa, żeby na co dzień o tym mówić i każdy, kto tam e, pyta, po co byłam w Polsce, a nie wie, no to jakoś jeszcze specjalnie nie, no nie jestem jeszcze na tym etapie, żeby się tym mocno chwalić. Jeszcze jestem dość mocno em, asekuracyjna w tym temacie. Byliśmy z moim mężem na pierwszym U S G, e, w końcu razem. E, widzieliśmy bicie serca, maluch do tej pory, e, rozwija się wzorowo. E, termin, e, jakby tydzień ciąży, wjeżdżam do tunelu, nie przeraźcie się. Osoby, które mnie nie oglądają, e, to tak, taka dygresja. Mieszkam, e, w jednej miejscowości, pracuję w drugiej miejscowości na Islandii, muszę przejechać przez ośmiokilometrowy tunel. Także odezwę się do Was, jak już z niego wyjadę. osiem kilometrów, nowa rzeczywistość, słońce mi świeci prosto w oczy. No ale to jest Islandia, już niedługo będziemy mieć, e, całkowicie, całkowicie jasno całą dobę. Bardzo fajnie się wstaje wtedy do pracy, polecam. Ale, ym, jak wiecie, bądź nie wiecie, bo jesteście tutaj od niedawna, ja akurat jestem, y, mi jest łatwiej się przyzwyczaić do nocy polarnej, jak do dnia polarnego. Y, I wiele osób, które znam tutaj, mają podobne przemyślenia, że, y, do tego, że jest cały czas jasno, jest się ciężej przyzwyczaić. Chociaż jest to, y, fajne, ciekawe, bo mm, no, organizm zupełnie inaczej po prostu <laughs> funkcjonuje. No, są, wszystko ma swoje plusy i minusy, jak to mówią.
Tak, to jest ten sam dzień, tylko osiem godzin później. Islandia. W ogóle to zapowiadają, że opady w nocy mają być tak intensywne, że mają być drogi <laughs> pozamykane. Mamy koniec marca. Życie. A żeby wam zobrazować, to tydzień temu było dwadzieścia stopni na plusie. W Polsce było minus pięć. Ale no to jest akurat na Islandii normalne, więc jakoś nie jesteśmy specjalnie zdziwieni. No ale trochę nie przygotowałam się dzisiaj, jak widzieliście, na to, że będzie opad śniegu aż taki. No i buty mam zgoła niedostosowane, dlatego jadę do domu i chyba się zaszywam pod koc, bo dzisiaj to już za dużo nie robimy. A jest jeszcze inna ewentualność, że za tunelem u nas tego śniegu tyle nie ma, ale to zawsze jest niespodzianka. Mam pierwsze zachcianki ciążowe. Nie bardzo dalej mam apetyt, ale wczoraj byliśmy z mężem, wracaliśmy z małej wycieczki i zajechaliśmy na stację benzynową i jadłam taką kanapkę, coś a la Subway z indykiem i to jest mój numer jeden i właśnie tak ja wracając z pracy stwierdziłam, że to będzie moja, mój obiad dzisiaj. Jak nie kupię tego, to obawiam się, że mąż będzie musiał jechać, więc lepiej załatwić po drodze. Oszczędzę chłopu fatygi, nie? O nie! Na tej stacji tego nie robią. No, dobra, może przetrwam jakoś. Ale jestem trochę zawiedziona. Ale jestem zawiedziona. Masakra! Ale kurde, nie będę jechać czterdzieści kilometrów tylko po to, żeby kupić kanapkę sobie. A nie wiem, jak bardzo zdesperowaną minę musiałabym mieć, żeby mój mąż to zrobił. Jeszcze w taką pogodę. Kurde, chyba wymyślę coś innego, no. Zjem barszcz albo coś. Ale jestem zawiedziona, no masakra po prostu, jak dziecko. Tragedia. Tu uwierzcie mi, że ta kanapka wczoraj to była pierwsza rzecz, którą zjadłam z takim smakiem, e, bez żadnych odruchów e, niewskazanych, e, całą i naprawdę nie było mi po niej w jakiś tam sposób źle.
Czułam się bardzo dobrze. Była ona świeżo zrobiona, naprawdę z dobrych składników. Były w niej warzywa i nawet przemycili tam mięso, którego ostatnio jadam bardzo mało. Więc wielki sukces, a tutaj... I byłam przekonana, że to na każdej stacji z tej sieci robią, a to jednak nie. A tam mi jest bardzo nie po drodze. No i teraz nastąpił impas. Lepiej było w ogóle tego nie próbować, jak teraz czuć ten zawód w sercu, a bardziej w żołądku. No nie, nie fajnie, nie fajnie. Jednak jak widzicie, po mojej stronie tunelu też spadł śnieg. Może jest go faktycznie troszeczkę mniej, ale jest. Także jedynie co tutaj jest obiecujące, to to, że nie pada już. Mam nadzieję, że tak pozostanie i do jutra go nie będzie, ponieważ zamieniłam się z moim szefem i idę jutro do pracy za niego. Więc cóż, godzinę szóstą rano, kiedyż to mam się pojawić w pracy. Raczej nie mam co liczyć, żeby ktokolwiek wpadł na pomysł, żeby odśnieżyć. Więc mam nadzieję, że po prostu do jutra to zniknie, albo przynajmniej nic nie dopada. Ojej, za szybko jadę. Dobra. Odmeldowuję się, życzę Wam miłego dnia. Już dzisiaj nie będę nagrywać. Będę przeżywać w cierpienie swoje ym, z moim mężem, że nie mam kanapki, którą chciałam mieć. Chyba że stanie się cud i po prostu mąż pojedzie po nią. Albo ja nie wytrzymam.